Siemanko ludziska, ja jestem Rulalos i dzisiaj ruszamy na kolejny Grand Prix, tym razem do USA.
That's put you into P7, fourth row.
A więc jesteśmy na tym pięknym torze Austin w Teksasie, gości on Formułę 1 od 2012 roku i jak do tej pory przyjmuje się bardzo dobrze w kalendarzu Formuły 1.
In 2012, America's on-again, off-again love affair with Formula One finally seemed to settle down with the completion of this wonderful racing facility here in Texas.
Oczywiście konkuruje on już teraz z Grand Prix Meksyku, które również jest w kalendarzu, bo jak nie było kiedyś w Meksyku Grand Prix, to tutaj przyjeżdżali właśnie kibice z tegoż kraju wspierać swoich kierowców, na przykład Sergio Pereza, no ale teraz mają swój tor w Mexico City, nie muszą już aż tutaj przyjeżdżać, więc frekwencja jest nieco niższa, ale myślę, że ten tor i tak jest bardzo fajny.
Since then, we've been treated to some incredible races, including, of course, that classic wet-dry championship decider of 2015. We're racing today then in Travis County, Texas, where 20 corners and speeds of up to 200 miles an hour await us on this magnificent racetrack.
Grand Prix USA, historia tego Grand Prix jest dosyć długa, bo kiedyś odbywał się on na torze Indianapolis, tak, na torze Indianapolis, na tym słynnym owalu, znaczy się tam zbudowano w środku taką pętlę pod kierowców Formuły 1, natomiast od jakiegoś czasu już tam nie odbywa się Grand Prix.
It's 60% full throttle with plenty of good opportunities to pass, especially through the two DRS zones into turn 1 and at the end of the long back straight into turn 12. What a race we have in store today. With me today is Anthony Davidson.
Być może przyczynił się do tego nieco skandal, który odbył się w 2005 roku z oponami Michelin.
So before the off, let's remind ourselves of yesterday's qualifying session with a look at the starting grid. Nico Rosberg will start his Silver Arrow from pole.
Ale o tym myślę, że może później. Na razie przejdźmy do kwalifikacji i do wyników, bo one są dosyć ciekawe. Jesteśmy na miejscu bodajże siódmym, także całkiem fajnie. Jeden tylko pit stopik, oczywiście tutaj opony się tak bardzo nie zużywają. Okej, a więc ruszamy powolutku.
Jest start, mamy, widzicie, pierwszy zakręt, 40 metrów różnicy wzniesień, a więc ogromna różnica, to oczywiście tak bardzo nie widać, jak się jedzie może, znaczy to widać, <laughs> ale jak się stoi, to szczególnie.
We're learning the gears, so go through them all if you can.
Ogromna różnica, 40 metrów wysokości, bardzo dużo i tu taki fajny zjazd w dół. Pierwszy sektor na tym torze to są, widzicie, eski, tutaj za chwilę zobaczycie. I w tym sektorze ja jadę po prostu rewelacyjne, mam czasy najlepsze ze stawki. W kwalifikacjach nawet zdarzało się, że pół sekundy było szybciej. No ale niestety, no jak widzicie, nie mam pole position, gdzieś musiałem ten czas stracić. No i tracę go w drugim i w trzecim sektorze, tam jadę po prostu fatalnie. I tam boty mają ode mnie o wiele lepsze czasy, więc to się trochę zeruje. I stąd jestem gdzieś tak pod koniec pierwszej dziesiątki, no ale tor jest bardzo fajny i szczególnie ten pierwszy sektor, więc fajnie, że tam akurat mi dobrze idzie. Także moi drodzy, już ustawiamy się na polach startowych. Miejmy nadzieję, że ten wyścig będzie kolejnym z cyklu dobrej zabawy. Poprzednim razem udało nam się wygrać w Japonii. Zobaczymy, czy tym razem będzie również wysokie miejsce. Fajnie, żeśmy się ustawili, widzicie? Tak bokiem jakoś, nie na polu startowym. No ciekawe, dosyć, powiem szczerze.
The rest of the grid is forming up. Be patient and wait for the lights.
Gutierrez się lepiej ustawił. Dobry start. Lepiej od Raikkonena, proszę Państwa, więc tutaj przesunęliśmy się o jedną pozycję do góry. Przed nami ten pierwszy trudny zakręt. Byle tu bez kontaktów, byle tu bez kontaktów. Jednak Raikkonen się nas wymigał. Oj, Hamilton kontakt! Z Ferrari, za nami Button. Tu trzeba uważać, są teraz te eski, bardzo trudna sekwencja. Tutaj jest na supersoftach rewelacyjna przyczepność, także no lepiej od Hamiltona, ale nie, no tutaj nie będę aż tak desperacko atakował, bo tutaj się może skończyć bardzo źle. Przed nami Hamilton, Raikkonen, Ricciardo i Verstappen, więc świetnie wystartował Holender. Przesunął się nieco. Jedźmy na wzbogaconej mieszance, może przez to nieco się oddalimy od McLarenów i przybliżymy się do Hamiltona i do czołówki. Na razie wszyscy jadą dosyć zwartą grupą, ale zobaczcie, jesteśmy szybsi od Mercedesów i będzie atak. Będzie atak, jest szybciej, jest szybciej, czerwone światełko. Ależ zamieszanie, wyprzedzamy, wyprzedzamy kontakt!
We're considering switching to an alternate strategy.
Kontakt Verstappena z Raikkonenem, proszę Państwa.
If you want to change or stick to plan A?
Uszkodzone przednie skrzydło w moim bolidzie. A więc trzeba będzie albo się nim zająć, albo jechać dalej. Na tym torze w pierwszym sektorze uszkodzenie tak przedniego skrzydła może być naprawdę bolesne.
Your front wing is damaged. Performance will be affected.
Potwierdź zmianę.
Confirmed.
I moi drodzy, zmieniamy na opony twarde.
Na pewno uszkodzenie przedniego skrzydła jest czy nie ma? Jest, dobra. Musiałem się upewnić. A więc, moi drodzy, niestety problemy na pierwszym okrążeniu i kontakt. Troszkę pechowo, bardzo pechowo nawet bym powiedział, no ale już regulaminowo zmieniliśmy oponki. Jedziemy do końca wyścigu. Na twardych. Także zobaczymy, czy ta strategia będzie dobra. Jak widzicie, cała stawka jedzie w grupie zwartej bardzo. A pierwsza dwójka się oddaliła niesamowicie.
After these tyres now, we want to finish the race on this compound.
Także zobaczymy, czy ta strategia z jednym pit stopem od razu na samym początku nam się opłaci. Opony raczej powinny wytrzymać na luzie. Wykorzystam ten moment, by opowiedzieć o wyścigu z 2005 roku, a więc tam doszło do pewnej ciekawej sytuacji. Musicie wiedzieć, że kiedyś w Formule 1 było dwóch dostawców opon, a więc była pełna dowolność, zespół mógł sobie wybrać, jakiego miał dostawcę. I było dwóch tak naprawdę. Było Michelin i był Bridgestone. Okazało się, że na jednym torze właśnie w Indianapolis opony Michelin nie wytrzymywały ogromnych przeciążeń, jakie wtedy były. I podczas treningów doszło do pęknięcia właśnie opon na ostatnim zakręcie i to mogło spowodować potężne problemy i potężne kraksy w czasie wyścigu i po prostu niebezpieczne sytuacje.
Race officials have enabled DRS. DRS is now available.
Próbowano wprowadzić jakąś tam szykanę nawet, ale do tego nie doszło. No i przez to, jak zaczął się wyścig, tylko 6 z wszystkich bolidów zostało na torze, a reszta zjechała do alei serwisowej, ponieważ bali się po prostu jechać. To był protest i tylko 6 bolidów wtedy stanęło na starcie tak naprawdę tego wyścigu. No i to był chyba najbardziej kompromitujący wyścig do tej pory był w historii. Tylko 6 bolidów stanęło na starcie właśnie z powodu tego, że opony mogły po prostu eksplodować. No to oczywiście ze względu bezpieczeństwa. No i co ciekawe, właśnie Micheliny nie wytrzymywały. A Bridgestony, tylko sześciu kierowców było na Bridgestone'ach i przez to właśnie wystartowali. Zobaczcie, jak wszyscy jadą zwartą grupą. Tam ktoś strasznie blokuje stawkę, to jest też Gutierrez, bo przed nim troszkę się zrobiły już przerwy, także no tam będzie ciekawie, powiem wam szczerze, że jestem w naprawdę dobrej sytuacji. Oczywiście, znaczy w pewnym sensie nie, bo wszyscy będą mieli opony miękkie, a ja będę miał twardsze. Tylko że no opony miękkie oczywiście do końca wyścigu by mi na pewno nie starczyły, to by byłoby niemożliwe. Dlatego właśnie wziąłem twarde. Kolega z zespołu w boksie, już Gutierrez w boksie, tak szybko.
Mr. Perez is coming to the pits.
Bardzo szybko zmienia te opony. Zobaczymy, czy wjadę przed nim. Ja byłem przecież przed moim pit stopem, przed nim, więc powinienem wyjechać również przed nim teraz.
Tak się nie stanie, proszę państwa, więc straciliśmy trochę. Dużo osób teraz jest w alei serwisowej znowu. Może kogoś wyprzedzam, mam taką oczywiście nadzieję. No, tu będzie ciasno na wyjeździe. Się musimy tu gdzieś powciskać. Hamiltonem, jesteśmy przed Hamiltonem. Hamilton jest, proszę państwa, za nami, a więc coś słabo jednak pojechał. Brytyjczyk, przed nami Ericsson, no na pewno będzie od nas wolniejszy, chociaż też nie wiadomo, mamy opony, pamiętacie, miękkie, znaczy twarde, nie, nie miękkie. Mówię, tu jestem od nich dużo szybszy, tu będę tracił. Cały ten potencjał bolidu tutaj tracę. Mogę go tutaj o wiele bardziej wykorzystać, a niestety blokuje mnie taki Szwed i co zrobię? Nic. Mało tego, jeszcze może mnie Hamilton wyprzedzić. Chociaż nie, raczej nie powinno być problemów. Jesteśmy szybsi od Ericssona, to ewidentnie widać, więc go wyprzedzimy raczej. Będzie atak? Tak jest. Bezproblemowo jesteśmy na miejscu 17. I Ericsson teraz broni nas przed Hamiltonem. Także bardzo dobrze, ale oni tam musieli stracić, w takim razie musieli bardzo wolno jechać, skoro tak naprawdę, no wyjechałem przed nimi dosłownie, można tak powiedzieć. Widzicie, jechałem sam, mogłem im uciec, nie, z jednej strony. Pomimo tego, że miałem gorsze opony. To jest też bardzo trudny zakręt, teraz to teraz przejechałem, bo jest ślepy, nie widać w ogóle wierzchołka, znaczy nie widać wyjścia. Wierzchołka też nie widać, więc po prostu ślepota totalna.
Okay, distance to teammate, 6.9 seconds.
Okej, znowu kolejna ekipa wyjechała z alei serwisowej i jest Bottas, a więc nasz rywal, no czemu tutaj mi tak ściął?
You've knocked the front wing. The damage only looks minor, but you'll need to take it easy to avoid making the problem worse.
Ajajaj, mamy uszkodzone przecież po raz kolejny. Kurczę, będzie ciężko teraz mi jechać. Co za trudny wyścig, no nieprawdopodobne to jest. Bardzo źle się teraz jedzie, bardzo źle.
We think there's a viable strategy change available to us. Would you like to keep to the current plan or try the new one?
Ogromna podsterowność. Gdyby był tak safety car, to bym zmienił opony.
VSC deployed. The virtual safety car has been deployed.
O, virtual safety car.
We need to keep a positive delta here.
Okej, szkoda, że tylko wirtualny.
Slow down, maintain a positive delta.
Kurczę, będzie problem, słuchajcie, będzie problem, bo znowu mam uszkodzone przednie skrzydło.
Drop your...
No i wracamy do rywalizacji, będzie mi teraz, mówię jeszcze raz, ciężko, ale Sainz stracił! Coś niesamowitego. Jest, jest, wyprzedzony Kwiat, super! 10. miejsce jest, no tutaj mocno zaryzykowałem, ale się opłaciło. Aż wstrzymałem oddech na chwilę, dosłownie. Tylko mam potwornie uszkodzone przednie skrzydło. Mój bolid jest podsterowny. Strasznie. Więc cały ten potencjał z pierwszego sektora jest tak naprawdę stracony.
Considering switching to an alternate strategy. Do you want to change or stick to plan A?
Oj, będzie ciężko się utrzymać, będzie bardzo ciężko, bardzo ciężko będzie. Uważam, że warto zostać, bo tutaj widzicie, strasznie odjeżdżam, więc mogą mieć problem z wyprzedzeniem. Także ja zostanę na tej pozycji, nie mam po prostu teraz, nie mogę zmieniać opon. Oj, żółta flaga, coś tam się wydarzyło. Oj, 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 jakaż kraksa, proszę państwa. 4 kierowców. Oj, tor cały zablokowany jest. Ależ tam kraksa, coś niesamowitego.
You've taken damage to the front wing. We recommend you pit for repairs before this becomes a serious problem for us.
Tylko niestety uszkodziłem się skrzydło jeszcze bardziej w tym momencie. Zjedź do boksu na tym okrążeniu.
Understood, stopping this lap.
Musimy zmienić jeszcze raz oponę, ależ tutaj naprawdę będzie ciekawie teraz. Będziemy cisnąć, będziemy cisnąć. Tam strasznie stracili ci rywale. 4 kierowców się zderzyło w jednym miejscu. Wszyscy zjeżdżają do alei serwisowej. No tu będziemy cisnąć, słuchajcie.
Release, release.
No ciekawy jestem, ciekawy jestem, powiem szczerze. No gonimy Palmera, ale nie wiem, czy się uda go wyprzedzić. Znaczy może tak, ale niestety mam karę jeszcze 3 sekund. Coś, czego się obawiałem. Gonimy Palmera, ale wyścig, powiem szczerze, takie pojedyncze manewry bardzo fajne, ale no ogólnie w całości, no wyścig słaby, powiem szczerze. No oczywiście po Japonii to każdy będzie słaby, tak trzeba powiedzieć, ale no jednak w tym wyścigu za dużo chyba pecha, za dużo takich sytuacji bez wyjścia troszkę.
Conditions should remain dry. We will keep you informed of any changes to the weather.
Można niby ich było uniknąć, no ale trochę za dużo też pecha w tym wyścigu. 2 pit stopy. To jednak był gwóźdź do trumny, dosłownie.
DRS-ik od razu wyprzedził, o, zobaczcie, tu w ogóle nie ma porównania. Od razu Palmera wyprzedzamy, bez żadnego problemu. Więc będzie prawdopodobnie 13. miejsce, no zobaczymy jeszcze, na ile się od tego Palmera oddalę. Pamiętajcie, że ja muszę mieć do niego 3 sekundy przed.
This is your final lap, final lap of the race.
Jeżeli wyprzedzę oczywiście Palmera, to będzie no, najlepsza pozycja, jaka może być, tak? Bo 13, no nie będzie się dało po prostu wyżej niż 13. Wyprzedził Hamilton, wyprzedził Hamilton, no będzie ciężko. Będzie ciężko, Hamilton jest strasznie szybki. Czy zdążę? Czy będą 3 sekundy przewagi? To jest pytanie z 3,5. Oj nie, nie będzie 3 sekund przewagi, na pewno. Nie ma szans w ogóle. Palmera wyprzedzimy, ale Hamiltona nie. Już jest 2,8.
Less than a lap of fuel now. The tank is empty.
Także wyścig bardzo trudny, kolejny trudny wyścig, ale też kolejna nauczka, bo trzeba było dużo odrabiać w tym wyścigu. I takie też się zdarzają, nie tylko takie rewelacyjne jak w Japonii czy we Włoszech, ale też takie, gdzie no jednak musimy zmierzyć się z uszkodzonym skrzydłem, z nadrabianiem strat i takie wyścigi również trzeba zaliczyć do swojego życiorysu, do swojej kariery, bo one są też częścią widowiska. Myślę, że strategia z jednym pitstopem byłaby rewelacyjna, tam bym uratował to z pierwszego okrążenia, no ale niestety później uderzyłem jeszcze znów i problem gotowy. A więc będzie 14. miejsce w tym wyścigu. Także lekko poniżej oczekiwań, ale myślę, że mogło być gorzej.
Not good enough at all. Let's push harder next time, okay?
Well, the lead at the top has come down after a poor result for our points leader.
Patrzcie, nawet Magnussen dostał 3 sekundy kary, to jest ciekawe.
Now then, Anthony Davidson, who was your driver of the day?
Gutierrez czwarty, więc też rewelacja, no przesunie się niesamowicie.
Let's give it to Kevin Magnussen. That was a command.
Także w klasyfikacji dalej miejsce siódme, oczywiście utrzymaliśmy przewagę nad Bottasem.
And after this round of the World Championship, here's how things look in the driver's table. It wasn't the best weekend for our championship leader, and their advantage at the top has...
A w konstruktorce miejsce dalej szóste. Także moi drodzy, myślę, że trzeba...
So the board and I have been talking about your contract, and we all agree the only thing better than a number two driver is a number one driver.
O, wydarzenie kontraktowe. O. Patrzcie, to jest ciekawa rzecz, więc taki fatalny wyścig, a tu kontrakt mogę podpisać?
Here are the details.
Czy o co chodzi? O co chodzi? Jestem pierwszym kierowcą w zespole! No patrzcie, więc jestem liderem zespołu, więc rewelacja.
Także super sprawa, słuchajcie, super sprawa. Dobra, a więc takie pocieszenie na koniec zgotowała mi menadżerka, no ale co mi z tego, jeżeli nie zdobyłem żadnych punktów i nie poprawiłem swojej pozycji. W przyszłym wyścigu ruszamy na Grand Prix Meksyku na torze Hermanos Rodriguez. Trzymajcie się, na razie.